Drodzy bracia i siostry, dzisiaj zanim usłyszeliśmy czytania, modliliśmy się do Pana Boga. Sprawa, by nasza wola była zawsze Tobie oddana. To właśnie oddać naszą wolę Panu Bogu, moją wolę, moje widzimisię oddać temu prowadzeniu Bożemu. I tak można powiedzieć, że w dużym skrócie o tym dzisiaj jest ta Ewangelia, o tym jest to dzisiejsze spotkanie ze Słowem Bożym, właśnie o zaufaniu Panu Bogu. I na pewno widzimy to w dwóch momentach dzisiaj w liturgii Słowa, w tym pierwszym czytaniu, kiedy widzimy Mojżesza, który wtedy, kiedy Izrael walczy z Amalekitami, wtedy, kiedy ma ręce podniesione ku górze, to wygrywają, a wtedy, kiedy te ręce opadają, wtedy zaczynają przegrywać. Jakiś taki przedziwny symbol, ale on pokazuje nastawienie człowieka i otwarcie się na wolę Pana Boga, właśnie tą wytrwałość. I drugi moment właśnie w Ewangelii, który bardzo dotyka, to właśnie ta kobieta, ta wdowa, która wybrała sobie niesprawiedliwego sędziego, tego, o którym jest napisane, który Boga się nie bał i nie liczył się z ludźmi. I ona do niego przychodzi i jego właśnie prosi o to, żeby się za nią wstawił, żeby ją obronił przed przeciwnikiem. I co uzyskuje? Przez swoją wytrwałość rzeczywiście on jej pomaga. Mówi sobie, że właśnie tak mnie nachodzi, że w końcu jej pomogę. Jest to dzisiaj takie wezwanie do spojrzenia na naszą relację z Panem Bogiem właśnie w tym kontekście naszej wielkiej wytrwałości. Znamy to powiedzenie, że mała kropla drąży skałę i potrafi ją zniszczyć. I chodzi o taką właśnie postawę w naszej wierze. Tego się chcemy ciągle uczyć. I pewnie chodzi też o bycie bardzo konkretnym, o bycie człowiekiem, który wie, że właśnie w wierze trzeba brać wszystko. Biskup Fulton Sheen, taki amerykański biskup, już oczywiście nieżyjący w latach 60. w Stanach Zjednoczonych, był właśnie w telewizji, miał takie swoje katechezy, słowo, bardzo wiele osób go słuchało i on kiedyś powiedział takie zdanie, że jeżeli mówisz, jestem katolikiem, ale to nie jesteś katolikiem. Konkretnie i prosto. I o tym też dzisiaj jest ta liturgia słowa. O tym, żeby zobaczyć, jaka jest wartość naszej wiary. Wartość wiary, która powie Panu Bogu zawsze tak. Która będzie Panu Bogu próbowała powiedzieć, zawsze jestem otwarty. Chociaż wiem, że jestem słaba, wiem, że jestem słaby. Bo w tej dzisiejszej jednej i drugiej postawie jest bardzo wielkie zaufanie Panu Bogu.
Też to, co było w psalmie. Nie bój się. W psalmie żeśmy dzisiaj też słowa takie słyszeli. Pan ciebie strzeże, jest cieniem nad tobą, we dnie nie porazi cię słońce, Pan cię uchroni od zła wszelkiego. On nie pozwoli, by potknęła się twa noga, nie zdrzemnie się ani nie zaśnie. Jeśli Panu Bogu całym swoim życiem powiem tak, albo jeszcze inaczej, jeżeli Panu Bogu będę próbowała i próbował każdego dnia mówić zawsze tak, to będę na dobrej drodze, bo Pan Bóg też wie, że jesteśmy słabi. To też nie chodzi o to, żeby dzisiaj wyjść z kościoła i pomyśleć, że trzeba być idealnym, doskonałym. Jeżeli czasem w moim życiu gdzieś tam pojawi się jakiś mały moment zwątpienia, to już wszystko jest stracone. To nieprawda, to już nie o to chodzi. Ale właśnie chodzi o tą naszą wytrwałość, o to, żebyśmy jako ludzie wiary nie mieli w swoim życiu tego właśnie konkretnego i stałego ale, do jakiego czasem się potrafimy przywiązać, czy to do jakiegoś grzechu, czy do jakiejś postawy takiej, której się przyzwyczajamy, bo jesteśmy na mszy świętej, jesteśmy ludźmi wiary, ale czasem jest takie nasze ale, że właśnie gdzieś każdy wie, jak to wygląda w naszym życiu nieraz wiele razy. A dzisiaj jest wiele takiego ale w Kościele. Jestem katolikiem, ale może na religię nie będę chodził czy chodziła. Musimy być konkretni, ale nie dlatego, że ma to przynieść w jakiś sposób jakiś radykalizm w takim złym tego słowa znaczeniu, ale właśnie chodzi o to, że człowiek, który Panu Bogu mówi tak, tak jak Mojżesz. Spójrzmy na jego historię, historię jego życia. Zabił Egipcjanina, był gwałtownikiem jako młody człowiek. Uciekł z tego Egiptu. Pasie owce swojego teścia, w pewnym momencie chodzi po pustyni i Pan Bóg mu się jako krzew gorejący objawia. I mówi, chodź za mną. I on mówi, ja nie dam rady. Nie umiem mówić. Nikt mnie nie posłucha. Jestem taki mały w tym wszystkim. I dzisiaj w czytaniu widzimy go, tego, który podnosi ręce i Pan Bóg jest wierny. Do tego się dzisiaj dajmy zaprosić, do tego, żeby całym naszym życiem próbować te ręce ku górze podnosić. Wiemy, że one czasem, tak jak w tym czytaniu przecież, i opadają, bo przychodzi zmęczenie, ale jesteśmy w rodzinie razem. Mamy wielu pięknych, dobrych przyjaciół. Módlmy się za siebie, umacniajmy się wzajemnie. Zobaczmy, że to zaufanie Panu Bogu, właśnie bez żadnego ale, ono prowadzi do tego, co dzisiaj właśnie psalmista wychwala. Tą pomoc Boga. To, że Pan Bóg nigdy nikogo z nas nie zostawi. Więc nie bójmy się dzisiaj być konkretnymi katolikami, ludźmi, którzy się modlą w naszych izdebkach, w naszym życiu prywatnym. Jesteśmy ludźmi, którzy chcemy za różaniec sięgać, chcemy sobie przebaczać, chcemy się spowiadać, w tym być konkretnym. Także wtedy, kiedy przyjdzie właśnie być konkretnym wobec innych ludzi, może dla kogoś trzeba być też wsparciem. Kiedy się przyznamy do naszej wiary, to może i kogoś do tej wiary doprowadzimy jeszcze bardziej. Próbujmy, nie zniechęcajmy się.
Tak jak ten dzisiejszy patron dnia, właśnie i Mojżesz, i patron liturgii słowa, Mojżesz i ta wdowa. Bądźmy otwarci. Pan Bóg nas umocni właśnie przez modlitwę, bo to jest klucz do bycia tak blisko Pana Boga. Modlitwa jest niczym oddech, mówią ojcowie Kościoła. Jak się nie oddycha, to się umiera. I od tego musimy zawsze zaczynać. Od naszej pięknej, pokornej modlitwy. Od tego, że wstaję o poranku, mówię: Panie Boże, bądź ze mną, bo wiem, że dzisiaj może być trudno. I to już jest modlitwa. Od tego, że może na koniec dnia powiem, może było dzisiaj ciężko, ale przyjmij mnie takim i taką, jaką jestem. To już jest też modlitwa, bo to jest otwarcie się na Pana Boga. Ze świadomością wszystkich naszych słabości, z tego wszystkiego, co przeżywamy. Właśnie polegajmy na Panu Bogu, starajmy się być konkretnymi, starajmy się naszą wolę oddawać Panu Bogu. Właśnie bądź wola Twoja, każdego dnia przecież też to odmawiamy, Ojcze nasz. I to jest coś bardzo pięknego i prawdziwego i prostego. Nie trzeba wielu kazań, nie trzeba wielu nauk, ale właśnie to, być konkretnym i prostym w tych rzeczach, jakie nam proponuje wiara. Modlitwa, sakramenty, wzajemna miłość. I wtedy, kiedy jest nam trudno, to prośmy o Boże przebaczenie, nie zniechęcajmy się, idźmy z pogodą ducha dalej, podnośmy te nasze serca, nasze ręce ku Panu Bogu, a On nas wyzwoli i nic złego nam się nie stanie. W chwili ciszy prośmy o takie otwarte serce, o serca, które będą konkretne, które będą zawsze otwarte na działanie Boże wobec nas, wobec naszych bliskich, przede wszystkim właśnie w naszej codzienności.